Idziemy, jak ulepszymy sobie postać, to nie będziemy mieli żadnych problemów. Okej. Idziemy. No i tu będzie najtrudniejszy moment w grze. Oczywiście w tej misji. A mianowicie te sko- skoki, ponieważ trudno się nabić, bardzo łatwo się nabić właśnie na te kolce na górze. Ale pokażę wam, jak grać, aby tego nie zrobić. No i zobaczymy, czy nam się uda za pierwszym razem. No i ostatni. Udało się. Idziemy do drzwi. Tutaj nie mamy zbytnio jak zabłądzić, ponieważ o, to blokuje nasze zdolności ruchu. Chociaż tu coś widzę, ale dobra. Idziemy do tych drzwi. No i musimy niestety okrążyć budynek. No, zajmie nam to trochę czasu, ale nie będzie nudno, ponieważ będziemy mieli do czynienia z tymi znowu stworami. No i od razu ramię diabła pokaże się. Po prostu nie pokona. O, tym razem się już udało. Widzicie, jak ich się od razu nie pokona, to tam jakieś obrażenia są w stanie zadać, ale nie na tyle, aby pokonać naszego Nero, w którym płynie demoniczna krew. No, wchodzi do drzwi. I tutaj mamy wodospad. Kolejne miejsce misji czwartej, gdzie stoczymy boss. Gdzie stoczymy walkę z bossem, który okaże się no potężniejszy od Beliara, jednak nie na tyle, aby nas pokonać. Jak dojdziemy do Dantego, to dopiero będzie heca. Tamten to potrafi nasz każdy cios zablokować, ale jest na niego jeden sposób, o którym powiem potem.
Dobra, spotkamy się. Tylko ramię diabła nas może uratować. Po jednym i po drugim. I biegniemy dalej do drzwi, które będą po prawej stronie. Znajdziemy się po drugiej stronie e, głównej komnaty. Tutaj teraz rozwalimy taką... E, jest, rozwalimy taką maszynę i dzięki temu możemy udać się do tych drzwi. Tutaj kolejna walka. Ja. Okej. Już? Okej. I idziemy do kolejnych drzwi. Tutaj czeka nas... Jeszcze nie tutaj. Tutaj. Czeka już nas starcie z nieco lepszym przeciwnikiem, jednak nie powinniśmy mieć z nim e, większych problemów. Ale zaraz do tego dojdziemy, mamy filmik wprowadzający.
Didn't figure this guy for a bookworm.
Właśnie, to jest on. On już wygląda groźnie i jego lepsza wersja jest groźna.
That's one way to get yourself shot.
Ten natomiast
So, you after this guy too, or just here to catch some demons?
jeszcze nam nie zagraża.
Silent type, huh? Well, that's annoying. Much for friendly banter.
No i zaczynamy walczyć. Jedyną metodą jest rozwalenie mu tarczy i potem zniszczenie jego własną bronią. No właśnie, dojdzie on pierwszy. To jest trochę groźnie.
Jak mam cię wziąć? Złaź stamtąd. To jest przy tym. Okej, to już jest załatwione. Puste.
Empty. Huh? Hmm. A demon had possessed the Order's armor.
No i teraz zobaczymy słynne ostrze Gyro, które wykorzystamy podczas następnej misji.
It's not a good sign.
Teraz zdobędziemy Amina Mercury, co zakończy ten rozdział.
Hmm. Huh?
Dobra, do usłyszenia niedługo misja czwarta.